Cześć, siemanko wam wszystkim, tutaj Lisigracz i Need for Speed Most Wanted na modzie Redux przed nami. Co się działo, gdy się nie działo? Doszliśmy do tego, że możemy rzucić wyzwanie następnemu kierowcy z czarnej listy, czyli co to jest? Zaraz się o tym dowiecie. Zaczynamy odcinek. Oj kurwa, zaczynamy całą tą jazdę, wnusiu. Tak, to jest easy. Ty, już mamy 12 listę? O, elegancko. Od razu rzucamy wyzwanie. Ręce, pęce, które ręce. Dwa wyścigi przed nami. Here we go. Ale w momencie sobie tylko jeszcze odpalę szybko timer, taki żeby był, o. No, który to będzie, żeby było mi bez różnicy. No. Będę też strumyka odpalać, bawię się na WLO-fach. O, to udanego tam, udanej transmisji i <laughs> zabawy. Jakiegoś WLO-fa znalazł, co tu się dzieje? Jeszcze szybko sobie podejrzę. Dobra, nieważne. Here we go! Rzuć wyzwanie. Lecimy. O, kurwa! Kurwancko mać! Ale leje! A już wiosna. Kto to taki? Patrz na tą sukę! Ale robi wututetu. Dziadek, uspokój się. Nie rób trzody, nie rób trzody. Może jakiś numer zdobędę. Lecimy. Włączyłem dzisiaj ten filtr, który nakłada gra. Przed chwilą widzieliście takie mruganie. To właśnie zaraz mogę pod klawiszem go włączać, wyłączać. Zobaczymy, jak seria tych odcinków wypadnie w jakości na YouTube. Będziemy mieli sobie porównanie. I nie wiem, czy zaraz nie włączę... Tu. Boję się tej klawiszologii. Wnusiu! Co to jej ta Mazda RX-8 tak nie ciśnie? Chyba oleju nie wymieniała. Ciekawostką jest chyba, że to w Rexach jest, że co chwila się chyba olej powinno wymieniać, albo coś tam od silnika, nie kojarzę? Chyba co 12 tysięcy kilometrów powinno się zajeżdżać i olej wymieniać. Albo 18, bo te silniki są takie wrażliwe podobno. Jeśli nie mówię teraz prawdę, sam Rexa nie miałem, nigdy bym nie miał. Tak się nazywa go tak w wózkim przynajmniej, albo tak moi znajomi go nazywają, nie wiem. RX-8. Tą drogą, bo ja jestem bardziej fanatykiem Porsche.
O, tu, limit prędkości. Ale to jest normalnie bolid, kurde, bo po co się mu zmienić kolor na czerwony? O, tam to wywaliło ją. Kurwa, <laughs> nie ogarnęła. Case place, coś takiego. Zaraz ci pokażę.
05 serving sins, 30 friends.
Ui. I pierwszy wyścig ukończony! Easy jest easy, że tak powiem. <laughs> Ale kurwa, teraz dojebałeś do gara. No widzisz, dziadek, umiem takie rzeczy. Ale łatwiutko z tą małą pipą. No nie robię jakichś problemów, mimo że jeździ Mazdą RX-8, która trochę może być cięższa. Od razu w tyle ją. Co ty robisz, Nosiu? Gdzie ty tak się nauczyłeś jeździć przez ten weekend? A, widzisz. Jadzia, brałem prywatne lekcje.
SOB. You ain't never seen nothing so rugged at 90, huh? With the cops
Ona siedzi ci na ogonie. Kurwa mać. O, odpuściła. Chyba zawraca się do kuchni. Dziadek, uspokój się, nie mów takich rzeczy kobietom. Się pogniewają.
The animals crept through, leave 'em in the dust with a pack of
Dobra, tutaj tniemy zakręcik, tutaj też cyk. A ten zakręt, który mnie pokonywał wcześniej, o, to un. Ta, kojarzę. O, ta. Ale zrobiła bokiem. Dobra, ogarnia skróty. A ja ogarniam tunel aerodynamiczny. Kurwa, pokaż, ojej. Nosiu, jak ty zostaw ten trawnik, Nosiu, kurwa. No dobra. Ale przeryła. Ojej, ten drift mi nie wyszedł, dobra. Ojej, co ona robi? Chyba jest w jakiejś silnej fazie. Albo narkotykach. A mi nie wiadomo, nie testowaliśmy. Mamy tutaj jakiś, kurde, fair play, było jakieś testowanie przed wyścigiem, czy ktoś jest naćpany, czy nie. Kurwa, czego ty się spodziewałeś? Po wyścigach ulicznych jakichś zasad honorowych?
Dollar bet in the playing with the sharks. Inside, everybody on your mark, you set, now let's ride. That's right. Put the pedal to the metal and go.
Jak to jest RX-8? RX-8 to jest. Good morning. Marek, Rucha, Marucha, Malucha, nie wiem. Co tam słychać, Kamczosie? Ale overtake. Trochę nieczysty. No sam dziadek mówi, że tutaj nie ma czystości na ulicach. O no fakt, szybko się uczysz. O ty kurwa, oj widzisz, zemściło ci się. Ej, no to był faul, gdzie jest sędzia, gdzie jest VAR.
Ojej.
Chyba zaczeka.
Chyba nie, dziadek, chyba nie.
Spoko, spoko, ono i tak jeździć nie umie. Jeszcze mam jedno okrążenie. Nie podniecaj się, o Jezus Maria, uspokój się. Szybka jazda bezmyślna jeszcze nie sprawiła, że ktoś wygrał.
A brudnej sztuczki chyba jej sprawią.
Nie panikuj, zaraz dogonisz, patrz. Znowu wyłączam ci gaz.
Ale dziadku, nie chcę na wachę.
O kurwa. Ty nic nie wiesz o mojej rincie. Ja ci postawię. Tą 98. O kurwa, dziadek, ile mocy, nie panuję tego. Skup się, mały kurwiu. Musimy to wygrać. Ostatnio była hała. Trochę przyduśne, kurwa, znowu to robisz, ona pojedzie skrótem, ty chory, nie, pojechała normalnie. Ale jest głupia.
Właśnie w ten sposób to pamiętam NFS.
Kurwa mać! Gonią, wnusiu!
Dobrze, dziadku. Już gonię, siedzę na ogonie.
A masz! Giń! Giń!
<laughs> Ej, no co jest? Wyhamowało mnie do zera. Jeszcze zrobiłem, że zrobiłem palenie gumy. To był jakiś, nie wiem. Opętane to.
Kurwa, mniej gadania więcej wututetu.
No musimy gonić, ona jakieś tutaj ma moce ponadnormalne. Paranormalne czy ponadnormalne? A żebyś się tak rozbiła. Ojej, ojej. Nie, ja to przegram, dziadek.
Uwierz w siebie, mały kurwiu. Jesteś w stanie wycisnąć tej maszynki do mielenia.
Kurwa macie,
Nie jesteś jednak w stanie, przegrasz to.
Dziadek, nie pomagasz. Właśnie w ten sposób zapamiętam Need for Speed Most Wanted pisze. Ano, to było najpiękniejsze chyba czasy gamingu, co? Kiedy człowiek się cieszył każdą grą i praktycznie same hity za hitami wyszły. A teraz jak wepchnęli skórki, no to człowiek tak już wchodzi, jest przebolcowany. O, teraz może się uda. No, muszę to ogarnąć, muszę to ogarnąć. Ostatnia szansa, żeby ją dorwać i będzie powtórka, bo mnie sfaulowała dwa razy. Jak ja ją sfaulowałem, no dupa. Ty, ona coś odwaliła. Ona coś odwaliła, ale to chyba nie pomoże mi dziadek. O Boże. To ten faul, przez ten faul jej.
Powtórz, tak. Kurwa mać. Miało być łatwo, wnusiu. Znowu przynosisz wstyd rodzinie.
Dziadek, nie mów tak, ja nie chciałem, widziałeś, ona sama.
Żadnych kurwa tłumaczeń, mały kurwiu, bo ci pierdolne z laski.
Ale dziadek, to nie moja wina.
Dobra, dobra, kurwa, skup się na jeździe.
A to jest mod Redux V3. On ma jeszcze takie fajne bajery, bo ja sobie mogę robić tak. Mam taką, o, inną barwę, taką agresywniejszą. Taką mleczną, że tak powiem. Zaraz wyłączę. Bo jednak dzisiaj sobie zrobimy odcineczek bez tej barwy, żeby sobie ludzie ocenili. To jest... Wpisałem tak. Wpisałem... Ojej. Wpisałem w YouTube w wyszukiwarce Need for Speed Most Wanted Redux V3 i pierwszy link od Kizi Place, coś takiego. I tam jest link, stamtąd sobie zasłałem giereczkę.
O, wchodzimy w sprężony tunel. Easy, poczekaj! Kurwa, wnusiu, szybciej.
Dziadek. No zrobi. O, teraz się wkleiłem dobrze w ten zakręt. Tamten to był zbieg po prostu.
Co ona robi? Ona jest jakaś nienormalna.
Znowu robiła brake check dziadek, ona jakoś... Ona nie powinna mieć prawo jazdy. Ona faule, nie faule? Dobra, tutaj. Uj, tu, obok więzienia.
Wnusiu! Ona siedzi nam na ogonie. Musimy ją zgubić. Będzie kicha, jak znowu cię sfauluje. Rura, rura, rura musi jebać od gazu.
Hop. I tutaj skrótem jedziemy, dziadek, zobacz. Zapamiętałem tą trasę na pamięć.
Dobrze, wnuś, o kurwa! Jebani taksiarze! Tylko Bolt albo Uber.
Te taryfy to są jakieś pizdy zawsze.
No wiem właśnie, wnusiu, ja przywiózł mnie z lotniska do miasta, to zawołał sobie 300 zł.
O, to grubo dziadek, grubo dziadek. Nigdy taksówką dziadek nie jeździłem. Ty?
Może raz, może dwa. Teraz mam ciebie. I cały czas jeździmy co czwartek na kurwy.
Tak było, no nie zmyśla. <laughs> To jest Redux. Redux V3. Wersja trzecia. No to widzicie, to jest Redux. Drogi widzu.
Tak ładnie wygląda, nie? Oprócz tego, że jest poprawiony graficznie, to jeszcze ma dużo aut dodanych, więc warto się zainteresować tematem.
O kurwa, no ten sam scenariusz co wcześniej, wnusiu. Musisz uważać na tych piratów drogowych.
A no dziadek, nic nie poradzę. Dam słabość do walenia czołówki. Ty, laska mnie dogania, dziadek. Widzę to na Google Mapsie. To był klimacik kiedyś.
Wnusiu, zaraz ją pokonamy. O, albo nie. Jedź, pochyl się do przodu, żeby jechać szybciej.
Jest. Nostalgic. No, dokładnie tak. No i Izzy została pokonana. Papa, Izzy, byłaś zbyt easy. Może mnie raz rozjechałaś, ale to przez swój faul. Było brudne zagrywki, zapamiętam to sobie. Zapamiętam twoją twarz i twoje blachy rejestracyjne. No i dobra. Karty dodatków. Osiągi. Mnie jej auto nie interesuje. Unikalne ulepszenie do odpowiadacza. I chcę ten spoiler mieć. Nie to. To chcę. Spoiler, spoiler, spoiler. Karoserii unikalne. Jeszcze coś otwierałem tam. <laughs> Weź pokaż. No kurde no, ziomeczku. Bio, ten przypakowany gość z Korei uważa się za prawdziwego Don Juana. To jest Don Juan, nie wiem, wszystko co robi na pokaz. Chodzą pogłoski, że wpada w panikę przy glinach i przy pierwszej okazji wycofuje się z wyścigów. Oprócz tego ma podobno problem z używaniem sprzęgła, więc przy starcie zawsze zostaje z tyłu, nie zależy na to liczyć. Izzy coś się zmierzyć? Dobra, on przegrała przecież. No i dobra, dobra, sprawdziłem z Izzy i tam bla bla. Dobra, mała przerwa w nagraniu. No i jesteśmy z powrotem. Izzy została pokonana. Elegancko.
Więc teraz musimy wrócić do kryjówki. Jeszcze może zaczniemy trochę kąsać naszego tutaj kolegę w wyścigu. O, to dawaj, jo, od razu lecimy. O, ale WTT to, ale Bawarra. No.
O, gardodechy, wnusiu! Go, go, Power Rangers!
No, ty w sumie każdy innego koloru. Dobra, nie używać nitra, tylko na prostej. I teraz! 228. Hop.
Jedziemy, wnusiu, poziom! Jak ja uwielbiam być zawsze na pierwszej pozycji.
No, ja niekoniecznie, to jest duży stres, żeby ją utrzymać. Jeden błąd i cię wyprzedzają.
Attention Channel 2.
O, wyścigi.
Getting a lot of calls regarding vehicles racing. Descriptions match wanted parties. Suspects were last reported.
Ktoś zadzwoni na policję, ktoś umie przegrywać tam z tyłu.
Can I get a unit started up ahead of that way?
Ale czaicie, jakby to wyglądało w Polsce, te wyścigi nielegalne? Może tak jest, nie wiem.
A red.
Ziomek przegrywa i ja tak się nie bawię. A nie, to jest ten, nielegalne wyścigi z generacją Z albo 0. Kurwa, nie bawię się tak, dzwonię na policję. I podczas wyścigu ci gościu wykręca numer na policję, nie? Bo widzi już z daleka, że przegra. Idzie na kabla. I pierwsze miejsce, jest! I jump, zwycięstwa! Dobrze, mnie policja nie zauważyła, będę mógł sobie jeszcze pokontynuować. Dobra, idziemy tutaj. A to jest zawsze fotoradary porobimy. Taka tematyka. Może jeszcze? Jak klikam... No to musisz mieć ten. Musisz mieć program zewnętrzny do tego, kolego.
I ruszyliśmy! Dziadzia!
Nie, wróć.
Wnusiu!
<laughs> Nie ta fabułka, nie ta fabułka. Jest czerwony bolid, najszybszy z całej stawki w ogóle. Okej, ładnie tu wszedłem. Ładny są. Turbo Freak. To tak nazwa NPC-ta. W ogóle tam się stanęli gdzieś chyba na linii startu i nie jadą. Jeden jeden się obraził, ktoś przydzwonił.
O tu. Rura!
Dobra, 217. Bardzo dobry, bardzo ładny wynik, jeśli chodzi o bolida Toyoty. I teraz wychodzimy z zakrętu.
Okej, 217.
O, driftem go upalamy, dziada. Rura.
216, dobrze idzie. Czerwony Schumacher.
Kurwa, wnusiu, nie wiedziałem się tej strony, że ty tak lubisz zapierdalać.
No widzisz, dziadek, to moc. Jak to było? Z dużą mocą jest duża odpowiedzialność. Wyłączyłeś mi gaz. Teraz zobaczysz moje prawdziwe umiejętności. Ściągnąłeś mi ograniczenia.
Ojej, ojej.
<laughs> Nara. Upalamy rura. 250 W. Motherfucker. Ale to jest szybki. Ale to jest bolid już. Ukończyłeś drugi? What? Aha. Przegrałem to? Okej. A to jestem zaskoczony, że on jakoś tam mnie objechał na końcu. No ale no cóż. Jak to się mówi, nie zawsze się wygrywa, nie zawsze się wygrywa. Dziękuję za to, że dotrwaliście do końca odcinka. Pamiętajcie o tym, by zostawić łapkę w górę, komentarze poniżej, a także subskrypcję. To był Need for Speed Most Wanted na modzie Redux, a to byłem ja, Lisigracz. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.